Wieża widokowa w Oliwie. No, nie wiem, czy coś będzie widać. Dobra, idziemy do góry. No, jak widać, jest ten krzyż. Wypadki się zdarzały. Dobra. Tam widok na ogród zoologiczny, schowany zupełnie w lesie. Samochody jest parking do ogrodu. Tu taki ten rządek drzew, trzy rządki drzew. To było boisko, na którym Tusk lubi sobie pograć w piłę. Dlaczego to zlikwidowali? Trudno powiedzieć. Dobra, jedziemy dalej. Trójmiejski Park Krajobrazowy. Pagórkowaty. Ładne widoczki. Dzielnica Oliwa jest tutaj w zasadzie... No to jest Oliwa. Chciałem powiedzieć najbliżej, ale to jest Oliwa. No troszkę już mogliby tutaj te drzewa podciąć. Widoczek już zasłania na morze. Oliwa Star, najwyższy wieżowiec, budynek w Gdańsku. Przeszło 30 pięter. Dokładnie ile nie pamiętam. Metrów też nie wiem. Jakiś taras widokowy jest na 33 piętrze i jakaś tam knajpa cholernie droga.
Jak wysoko? No nie wiem, czy będzie widać, zasłaniam drzewa. Jest wysoko. Można się zabić. Stara Oliwa, domki z dachówki czerwone. Tam katedra, palmiarnia, park oliwski. Z góry wszystko takie malutkie. Jest gdzie pochodzić. Mieszkałem tu na stacji kilka lat. Jako młody chłopak przyjechałem do szkoły. Mieszkałem właśnie w Starej Oliwie. Bardzo miło wspominam ten czas. Do morza blisko, do parku oliwskiego, do lasu blisko. Było wszystko to, czego nie miałem na Mazurach. Na Mazurach miałem jeziora, tu miałem no i płaskie lasy, a tutaj lasy pagórkowate. Świetnie się tutaj po tych lasach chodziło, biegało. Coś wspaniałego. Zwłaszcza jak się miało 15, 16, 17, 18 lat, tak? Nie przeszkadzały górki, a skąd? To był wielki atut tych lasów. Oczywiście tutaj tych nowoczesnych budynków nie było. Osiedle Przymorze. Też wielu budynków nie było. Dwa takie charakterystyczne, jakby tutaj patrząc prosto, komin to był, co to było? To był Bałtyk. Czekolady robiono. W Oliwie pachniało czekoladą, jak tam robili czekoladę. Piękny czekoladowy, słodki zapach. Cudowny. Potem był Fazer. Tam też był mniej więcej Polifarb. No i takie dwa bloki charakterystyczne. Z pośrodku z takim domkiem na windę chyba. Te dwa stały. Reszty wysokich nie było, ponieważ najwyższe były 10-piętrowe falowce. Nie wiem, czy stąd będzie widać. Jeden widać, ale to z lewej strony taki, to nie jest najdłuższy. Najdłuższy to jest ten tam z prawej strony. Zasłonięty. On ma tam coś koło kilometra długości. Idzie się taką, klatka schodowa to jest taki zewnętrzne galerie, żeby wejść do mieszkania trzeba od strony dworu się wchodzi. Jak wiatr od morza wieje, to drzwi pęczniały i ludzie przez okna wychodzili. Takie słyszałem powieści. No i tak to jest. Widok na Gdańsk z wieży w Oliwie. Oczywiście tam daleko widać ten terminal kontenerowy, stogi, miejsca z bursztynami. Tam jest Amber Arena, tak, Amber Arena. No niby mało miejsca, niby małe miasto, nie, miasto duże, ogromne. Naprawdę tutaj las go z tej strony ogranicza, tak, tu dalej już nie ma budynków, ale tam dalej dzielnica Morena, no to już jest, tak, tam można powiedzieć w lesie, no nie w lesie, to wygląda, jakby te budynki w lesie były. Przejdziemy tutaj dalej troszeczkę.
A kiedyś to drewniane było. Często tutaj połamane, powyrywane przez wandali tutaj oliwskich. No i nie tylko oczywiście, nie tylko. W Oliwie mieszkałem, ale wandalem nie byłem. Dobra. No i niestety tutaj widok na morze jest... Psują odrośnięte drzewa. Drzewa szybko rosną do góry. Tak się wydaje wolno, wolno. Wcale nie wolno. Rok, dwa i metr gałęzi, czy nawet więcej, 2 metry gałęzi przybywa. Nie mówię o pniu, mówię o gałęziach, bo tutaj nie pień przeszkadza, tylko gałęzie przeszkadzają. Ale widać troszeczkę zatoka, tam Półwysep Helski. No ale to w telefonie będzie, na komputerze gorzej widać. Tam prom wypłynął z Gdańska. Nie wiem, czy nie będzie widać. Ja widzę, ale wy chyba raczej nie zobaczycie.
Сейчас Иордания. Арина, Иордания.
Słabo to może stąd widać. Mogliby przyciąć.
Информация.
Raz tu przycięli, było pięknie widać wszystko. Teraz lipa taka.
Православие.
Chyba żeby tej palmiarni nie było widać, której główną atrakcją jest palma, była palma, której już nie ma. Palma 180 lat i niestety nie ma jej już.
Христианка, но они именно садились на лавочку.
Stara Oliwa. Miło wspominam ten czas, czas nastoletni,
Католики. В церквях.
czas mieszkania na stacji, rządzenia się pieniędzmi, którym się dostało od rodziców.
Я там не была, но говорит, хожу, сижу на лавочке по несколько часов и
No i oczywiście z praktyk zawodowych, gdzie zarabiałem w stoczni.
Мало.
Stocznia Wisła.
Может, я неправильно поняла.
Jeździłem na praktyki. Szkołę miałem na Przymorzu, także blisko.
Ну, как-то.
Gorzej z praktykami. Trzeba było jechać aż na Górki Zachodnie.
Є церква
A i taki tu jest widok na Gdańsk.
Це не те, що які більше
No i dobra, dzięki.